Cześć, tu Radek. Moje filmy powstają dzięki patronom, za co im serdecznie dziękuję.
Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
W dzisiejszym filmie przedstawię Wam drogi, których według mnie będzie brakowało w docelowym układzie naszej sieci autostrad i dróg ekspresowych. W ostatnim filmie, który wyświetla się w prawym górnym rogu, przedstawiłem listę dróg, która powinna zostać otwarta do około dwa tysiące trzydziestego roku. Dziś natomiast przedstawię Wam drogi, które nie są planowane, a w mojej opinii powinny. Jeżdżąc dużo po kraju oraz obserwując to, gdzie obecnie są budowane drogi i które są planowane do około dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, zrobiłem listę ciągów komunikacyjnych, które w mojej opinii zostały pominięte. Jeżeli mieszkacie w rejonie którejś z tych dróg, to zachęcam Was, żebyście napisali do swoich lokalnych polityków, prosząc, aby zadziałali w sprawie podjęcia przez Ministerstwo Infrastruktury decyzji o przeprowadzeniu analiz dla wyznaczenia możliwych przebiegów takich przyszłych tras. Zachęcam Was też, żebyście nie myśleli na zasadzie to i tak nie ma sensu, bo nawet jeśli teraz analizy zostaną rozpoczęte, to pewnie będzie to tylko kiełbasa wyborcza. Pamiętajcie, że od decyzji o przeprowadzeniu analiz do otwarcia drogi mija minimum dziesięć lat, a częściej jest to kilkanaście lat. Więc i tak nie mówimy tu o drogach, dla których budowy byłoby teraz potrzebne finansowanie. Decyzja o finansowaniu budowy takiej drogi będzie możliwa około dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, ale tylko i wyłącznie jeżeli teraz uda się podjąć decyzję o rozpoczęciu prac nad jej możliwym przebiegiem. Drogi będę omawiał według obecnej numeracji danej drogi krajowej. Droga ekspresowa S jeden, a tak naprawdę powinna mieć ona raczej numer S jedenaście lub S sześćdziesiąt dziewięć, od Tarnowskich Gór do węzła Pyrzowice. Projektując węzeł Pyrzowice dawno temu zakładano, że właśnie tutaj S jedenaście od strony Poznania przetnie się z autostradą A jeden i będzie prowadziła dalej w stronę Sosnowca i Bielska-Białej. Natomiast kilka lat temu zostało to zmienione i S jedenaście połączy się z autostradą A jeden w Piekarach Śląskich. W miejscu planowanej S jeden planowany jest nowy przebieg D K siedemdziesiąt osiem z Tarnowskich Gór do węzła Pyrzowice, jednak jako zwykła droga krajowa o przekroju jednej jezdni o dwóch pasach ruchu z kolizyjnymi skrzyżowaniami i rondami. Dla drogi, która będzie stanowiła część północnej obwodnicy aglomeracji śląsko-dąbrowskiej oraz będzie przenosić ruch z drogi S jeden w stronę S jedenaście i z powrotem, tak niski standard zapewne już od razu w momencie ukończenia drogi S jedenaście okaże się niewystarczający, więc realizacja drogi w takiej postaci będzie moim zdaniem oznaczać zmarnowane pieniądze. Aby nie przebudowywać inwestycji kilka lat po jej ukończeniu, Konieczna jest budowa tego odcinka co najmniej jako dwujezdniowej drogi klasy G P. Pozostajemy w województwie śląskim. Autostrada A cztery bis lub inaczej na przykład A czterdzieści cztery od drogi krajowej, wzdłuż której powinna przechodzić nowa trasa. Idea budowy południowej autostradowej obwodnicy aglomeracji śląsko-dąbrowskiej powstała w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku i była wpisana w ówczesne opracowania studialne. Budowa obwodnicy autostradowej metropolii górnośląskiej A cztery bis została zapisana jako postulowana w strategii rozwoju systemu transportu województwa śląskiego z dwa tysiące czternastego roku, a następnie przeniesiona do planu zagospodarowania przestrzennego województwa śląskiego dwa tysiące dwudziesty plus. Nie jest jednak w ogóle znany jej przebieg, przekrój, długość i tak dalej. Województwo śląskie opracowało kilka możliwych wariantów przebiegu o szacunkowej długości wahającej się od pięćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu dziewięciu kilometrów. W programie budowy dróg do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku wpisana jest przebudowa bądź budowa autostrady A cztery na całym odcinku od Krzyżowej do Tarnowa, więc teraz jest najwłaściwszy moment, aby rozpocząć realne prace przygotowawcze dla nowego przebiegu A cztery omijającego centrum aglomeracji górnośląskiej. Droga w realny sposób odciążyłaby A cztery oraz drogę wojewódzką dziewięćset dwa, czyli drogową trasę średnicową, od Gliwic aż do Mysłowic. Byłaby także obwodnicą takich miast jak Czerwionka Leszczyny, Łaziska Górne, Mikołów, Tychy i Bieruń. Jednak na ten moment szanse powstania drogi oceniam bardzo nisko. Kolejna droga to D K dwanaście z Głogowa do Leszna. Ten odcinek stanowi połączenie pomiędzy drogami ekspresowymi S trzy i S pięć. Obecnie osoby jadące na linii Trójmiasto-Bydgoszcz-Poznań, które poruszają się po drodze S pięć i udają się w kierunku drogi ekspresowej S trzy w stronę Legnicy, Jeleniej Góry czy Pragi oraz ci jadący po A cztery w stronę Zgorzelca i dalej w stronę Drezna, korzystają właśnie z D K dwanaście. Mało kto jedzie A dwa i S trzy przez węzeł Jordanowo lub S pięć i A cztery przez Wrocław. Po prostu przez D K dwanaście jest najkrócej. Niebawem prawie czterdzieści procent długości tej trasy zostanie zbudowane jako dwujezdniowa, bezkolizyjna obwodnica Głogowa. Choć formalnie nie będzie to droga klasy S, to będzie ona tylko nieznacznie gorsza od drogi ekspresowej i będzie wyglądała praktycznie tak samo jak obwodnica Inowrocławia lub Góry Kalwarii. Po zbudowaniu obwodnic Głogowa i Wschowy będzie brakowało około dwudziestu siedmiu kilometrów nowej drogi. Uważam więc, że teraz należy jak najszybciej podjąć decyzję, aby zbudować pozostałe fragmenty D K dwanaście od Leszna do końca obwodnicy Głogowa jako drogę o takich samych parametrach jak obwodnica, która właśnie będzie budowana. Jeżeli nie zostanie to dodane do planów, to w efekcie pomiędzy obwodnicą Głogowa a drogą S pięć pozostanie krótki odcinek D K dwanaście będący wąskim gardłem. W szczególności należy również przynajmniej pozostawić rezerwę pod drugą jezdnię podczas planowanej budowy obwodnicy Wschowy, a najlepiej wybudować ją od razu jako dwujezdniową.
Czasami słyszę też głosy, że taką trasę należałoby przedłużyć w kierunku południowo-zachodnim do węzła Krzyżowa, natomiast w mojej opinii są na to niewielkie szanse. Pomiędzy Głogowem a Krzyżową znajduje się Przemkowski Park Krajobrazowy i nikt nie odważy się niszczyć tak cennego miejsca. A droga poprowadzona na wschód od parku biegłaby blisko S trzy. Innym miejscem w ciągu D K dwanaście, gdzie w mojej opinii brakuje drogi o lepszych parametrach, jest trasa z Kalisza do Sieradza. Do około dwa tysiące trzydziestego roku Kalisz będzie posiadał drogę dwujezdniową w stronę Konina i Ostrowa Wielkopolskiego. Uzyska więc połączenie z autostradą A dwa oraz z drogą ekspresową S jedenaście. Miasto jednak nie będzie miało połączenia z Łodzią. Obecnie po D K dwanaście pomiędzy Sieradzem a Kaliszem porusza się od siedmiu do jedenastu tysięcy pojazdów na dobę. Jednak należy pamiętać, że sporo osób jadących z Kalisza do Łodzi nie wybiera D K dwanaście i S osiem, tylko drogę wojewódzką siedemset dziesięć przez Wartę i Szadek, ponieważ jest o dwadzieścia kilometrów krótsza. Możliwe, że wystarczyłby tu przekrój dwa plus jeden z barierami rozdzielającymi na stałe przeciwne kierunki ruchu. Droga miałaby długość około pięćdziesięciu kilometrów. Kolejny ciąg komunikacyjny, gdzie według mnie powinna zostać wybudowana droga o przekroju dwóch jezdni o dwóch pasach ruchu, to trasa ze Skarżyska Kamiennej przez Wąchock i Ostrowiec Świętokrzyski do Opatowa. Obecnie po D K dziewięć i D K czterdzieści dwa pomiędzy Opatowem a Skarżyskiem Kamienną porusza się od ośmiu do szesnastu tysięcy pojazdów na dobę. W budowie jest obwodnica wąchocka długości dwunastu kilometrów jako droga dwujezdniowa o dwóch pasach ruchu w każdym kierunku o parametrach technicznych klasy G P. Natomiast całkowicie niezrozumiałą decyzją jest planowana obwodnica Ostrowca Świętokrzyskiego. Droga ma gotową decyzję środowiskową dla przekroju dwóch jezdni o dwóch pasach ruchu, ale, tu uwaga, zdecydowano się jej nie wykorzystywać i zmienić obwodnicę Ostrowca Świętokrzyskiego na jedną jezdnię. Nie rozumiem tego. Kolejna droga, która nie jest planowana, a moim zdaniem powinna, to S czterdzieści sześć z Opola, a może nawet z Nysy, przez Częstochowę do Jędrzejowa, gdzie włączyłaby się w trasę S siedem do Kielc. W tej części kraju na linii wschód-zachód nie jest planowana żadna nowoczesna trasa. W Opolu mieszka obecnie około stu dwudziestu pięciu tysięcy osób, w Częstochowie dwieście dziesięć tysięcy, a w Kielcach sto osiemdziesiąt pięć tysięcy osób. Obecnie po drodze D K czterdzieści sześć oraz D K siedemdziesiąt osiem porusza się od czterech do jedenastu tysięcy pojazdów na dobę. Jednak tak mała wartość wynika z tego, że na przykład na linii Kielce-Częstochowa możemy pojechać zarówno po D K czterdzieści sześć i D K siedemdziesiąt osiem, ale również drogami wojewódzkimi albo przez Koniecpol, albo przez Włoszczowę, więc ruch rozkłada się na kilka ciągów. Dodatkowo należy zaznaczyć, że D K siedemdziesiąt osiem będzie przebudowywana z Jędrzejowa do Szczekocin i dalej do Siewierza, więc żeby połączyć Kielce z Opolem, brakuje obecnie około stu pięćdziesięciu kilometrów. Dodatkowo z racji dużego natężenia ruchu, wynoszącego od ośmiu do piętnastu tysięcy pojazdów na dobę, należałoby się zastanowić nad wydłużeniem trasy od końca obwodnicy Niemodlina do Nysy. Możliwe, że na całej długości S czterdzieści sześć wystarczyłby przekrój dwa plus jeden z barierami rozdzielającymi na stałe przeciwne kierunki ruchu.
S siedemdziesiąt trzy czy też D K siedemdziesiąt trzy z Kielc do Tarnowa i dalej od autostrady A cztery koło Pilzna do Krosna, na wschód od Jasła po śladzie D K dwadzieścia osiem. Myślę, że tutaj w zupełności wystarczyłaby droga w przekroju dwa plus jeden. Pomiędzy A cztery a Jasłem są już realne plany nowego przebiegu na większości drogi. Jednak uważam, że na pozostałych odcinkach również przynajmniej niektóre fragmenty drogi powinny doczekać się nowego śladu, jak na przykład odcinek od Buska Zdroju do okolic Dąbrowy Tarnowskiej, pomiędzy którymi obecna trasa zatacza ogromne koło. Połączenie A cztery z planowaną nową D K siedemdziesiąt pięć. Cała droga krajowa numer siedemdziesiąt pięć z Nowego Sącza do Brzeska ma być dwujezdniowa, ale następnie cały ruch w kierunku A cztery będzie musiał wtłoczyć się na obecną jednojezdniową zachodnią obwodnicę Brzeska. To właśnie ten fragment jest najbardziej obciążony ruchem spośród całej D K siedemdziesiąt pięć. Już dziś porusza się nim ponad dwadzieścia tysięcy pojazdów na dobę, a przecież po budowie nowej D K siedemdziesiąt pięć liczba pojazdów wjeżdżających w to wąskie gardło wzrośnie jeszcze bardziej. Uważam, że nie jest jeszcze za późno na rozpoczęcie prac przygotowawczych dla poszerzenia tego fragmentu do drogi dwujezdniowej, ale jest to już ostatni dzwonek, jeśli chcemy uniknąć absurdalnej sytuacji, gdy cała nowa droga z Nowego Sącza będzie dwujezdniowa, a przed autostradą wszyscy utkną w korku, ponieważ zabraknie nieco ponad dwóch kilometrów drugiej jezdni na najbardziej obciążonym fragmencie całej trasy. Aby tego uniknąć, niezbędna jest rozbudowa tego odcinka do przekroju dwóch jezdni o dwóch pasach ruchu. Wyjątkiem jest wiadukt pod linią kolejową, gdzie zamiast budowy drugiej jezdni i nowego wiaduktu należałoby zapewne rozważyć w ramach odstępstwa wyznaczenie czterech pasów na jednej jezdni z fizyczną barierą pośrodku, kosztem zwężenia chodników. Kolejny punkt to nowy wysokiej klasy przebieg D K siedemdziesiąt siedem od Tarnobrzegu do początku obwodnicy Stalowej Woli w przekroju dwa plus jeden zamiast S siedemdziesiąt cztery pomiędzy Tarnobrzegiem a węzłem Zapacz. O tym, dlaczego planowany odcinek S siedemdziesiąt cztery od Tarnobrzega do węzła Zapacz nie ma sensu w obliczu niedawno ogłoszonych planów budowy dwujezdniowej D K dziewięć do Rzeszowa, mówiłem szczegółowo w poprzednim filmie. Następna droga to D K dziewięćdziesiąt cztery Olkusz-Kraków. Ma ona jeden z najwyższych poziomów ruchu spośród tych, które dzisiaj omawiałem. Natężenie nigdzie nie spada poniżej siedemnastu tysięcy pojazdów na dobę, a na niektórych odcinkach przekracza dwadzieścia tysięcy pojazdów na dobę. Dodatkowo na niemal całej długości droga prowadzi przez tereny zabudowane, a bezpieczne wyprzedzanie wolniej jadącego pojazdu jest na długości dwudziestu pięciu kilometrów praktycznie niemożliwe, z wyjątkiem jednego fragmentu dwóch pasów, tylko w kierunku Krakowa. Niestety obecne plany dla D K dziewięćdziesiąt cztery są bardzo skąpe. Mają zostać jedynie wykonane punktowe inwestycje zwiększające bezpieczeństwo kilku wybranych miejsc, na przykład przez budowę rond ale nie ma żadnych kompleksowych planów dla całego odcinka. Obecny poziom ruchu wskazywałby na konieczność budowy nowej drogi dwujezdniowej, jednak po wygaśnięciu koncesji dla autostrady A cztery w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ruch trochę spadnie, dlatego sądzę, że akceptowalnym, a znacznie łatwiejszym rozwiązaniem byłaby to zwykła droga w przekroju dwa plus jeden omijająca tereny zabudowane. Jako absolutne minimum na już niezbędne jest wybranie kilku odcinków pozwalających na szybkie i łatwe poszerzenie drogi o dodatkowy pas ruchu umożliwiający bezpieczne wyprzedzanie. Jest wiele miejsc, gdzie taki pas można dobudować bardzo łatwo i bardzo niskim kosztem. Niezbędne jest również wyrzucenie z centrum Olkusza krzyżowania się potoków ruchu w kierunku Sosnowca i w kierunku Zawiercia poprzez przedłużenie wschodniej obwodnicy Olkusza do drogi na Zawiercie, co kilka lat temu było planowane, ale obecnie temat poszedł chyba w odstawkę, a szkoda, bo jest on bardzo ważny w kontekście ruchu na D K dziewięćdziesiąt cztery w Olkuszu. Ten ostatni punkt leży w gestii województwa małopolskiego, natomiast w gestii Generalnej Dyrekcji powinny być wytyczenie nowego śladu D K dziewięćdziesiąt cztery w przekroju dwa plus jeden z pominięciem terenów zabudowanych, a wcześniej jak najszybsza dobudowa trzeciego pasa w kilku wybranych miejscach obecnej drogi. Na koniec słów kilka o przekroju dwa plus jeden, bo dziś kilkukrotnie o nim wspomniałem. Wiele obecnie budowanych dróg powinno być budowane w przekroju dwa plus jeden. Mam tu na myśli odcinki, gdzie średniodobowy ruch wynosi poniżej dziesięciu tysięcy pojazdów na dobę. W takich miejscach budowa drogi o dwóch jezdniach z dwoma pasami ruchu jest z ekonomicznego punktu nieopłacalna. Kilkanaście lat temu głośno było o drogach dwa plus jeden, jednak teraz całkowicie o nich zapomniano. Mam wrażenie, że wynika to w znacznej mierze z niesławnego przykładu S dziewiętnaście z Rzeszowa na północ, gdzie występuje taki przekrój. Droga ta przez wielu jest nazywana drogą śmierci. Nie jest to wina drogi, że dochodzi do wypadków, tylko kierowców. Jednak w przypadku tej drogi popełniono dwa bardzo poważne błędy, które spowodowały, że okazała się ona tak niebezpieczna. Po pierwsze, taki przekrój tutaj nigdy nie powinien był powstać ze względu na duże natężenie ruchu i zostanie to poprawione przez dobudowę drugiej jezdni. Po drugie, kluczowym błędem S dziewiętnaście i innych takiego typu dróg w Polsce jest to, że przeciwne kierunki ruchu nie zostały od siebie na stałe oddzielone barierami. Podobna sytuacja miała miejsce na S dziesięć ze Szczecina do Stargardu na obwodnicy Kobylanki. Była to droga ekspresowa jednojezdniowa. Przez kilka lat niektórzy kierowcy, widząc znak drogi ekspresowej, dostawali małpiego rozumu. Na drodze wydarzyło się mnóstwo wypadków. Po zamontowaniu bariery na środku wypadki przestały mieć miejsca, a czas podróży nie wydłużył się. W Danii i Szwecji, które są prekursorami takich dróg, istnieje mnóstwo odcinków nawet najważniejszych dróg krajowych właśnie w przekroju dwa plus jeden, jednak pasy ruchu w przeciwną stronę są oddzielone barierą. Dlatego uważam, że sporo dróg dziś wymienionych po analizach ruchu mogłyby powstać w przekroju dwa plus jeden, jednak koniecznie z rozdzielonymi pasami ruchu, ale również z węzłami drogowymi i parkingami. Dziękuję za uwagę. Film tradycyjnie pomógł mi robić Krzysiek Kleiner, za co mu serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, Radek.